Dróg odpuszczania grzechów było w Kościele wiele. Nie od początku była to sakramentalna spowiedź. A nawet gdy już ta praktyka stała się powszechna i była zwyczajną drogą, zdarzały się przypadki, że Kościół wskazywał także inne możliwości. Nawet takie, które nie były wprost związane z biblijnymi drogami odpuszczania grzechów. Polecono mi bardzo ciekawą książkę. Nie tylko spowiedź, nadzwyczajne drogi odpuszczania grzechów. Dwóch autorów, ksiądz Marcin Cholewa i ksiądz Marcin, Marek Gilski, yy, wydali książkę, która wyda, wydało wydawnictwo Rafael. Obaj autorzy są pracownikami naukowymi Krakowskiego Uniwersytetu Papieskiego. Książka, którą razem napisali, wskazuje na różne drogi odpuszczania grzechów. Nie wiem jak wy, ale dla mnie główną drogą odpuszczania grzechów była i jest sakramentalna spowiedź. Słyszałem kiedyś o sakramencie chrztu, że odpuszcza grzechy, ale w naszym kraju chrzest dotyczy przede wszystkim małych dzieci. Coś mi świta, że sakrament namaszczenia chorych również odpuszcza grzechy i na tym kończy się moja wiedza na ten temat. Dlatego książkę Marcina Cholewy i Marka Gilskiego tym bardziej ta książka mnie zainteresowała. To posłuchajmy jeszcze recenzji księdza profesora Szymona Drzyżdżyka zamieszczonej w tej książce. Nareszcie. Nareszcie czytelnik otrzymuje potężny ładunek nadziei, zwłaszcza czytelnik, który płynie do portu zbawienia niekoniecznie luksusowym i stabilnym wycieczkowcem, ale małą łódką bez silnika, co zmusza do halsowania, ciągłego zmieniania kursu, nierzadko dryfowania. Tak, ta książka pozwala na wzbudzenie nadziei wypływającej z oferty Boga, którą autorzy wyczytali z Biblii, że dróg prowadzących do pojednania jest wiele, że nie można się skanalizować tylko na jednej, nawet gdy przez ostatnie wieki była dominująca. Gratulując tej publikacji, jednocześnie dziękuję za nią, bo po raz kolejny w dobrym literackim stylu ukazali piękno Boga i piękno chrześcijaństwa, które, w co głęboko wierzę, jest ciągle przed nami.
Ta recenzja dała mi dużo do myślenia odnośnie osób, które, jak to pięknie nazwał ksiądz profesor, płyną do Boga małą łódką bez silnika. Czy myślimy czasem o tych, którzy tak ciężką drogą dochodzą do portu zbawienia? Czy potrafimy być im pomocni, nie patrząc na nich z pogardą, lecz towarzyszyć im na drodze do Boga? To pytanie każdy z nas powinien sobie postawić. To teraz może trochę o tych drogach odpuszczania grzechów, które nie są tak oczywiste, a którą prezentują autorzy. Oprócz tych już wcześniej wspomnianych, jak chrzest, spowiedź, namaszczenie chorych, następnym przedstawionym przez autorów jest jałmużna. Posłuchajmy. Na jałmużnę jako drogę odpuszczania grzechów zwrócono uwagę także w Księdze Mądrości Syracha. Znajduje się w niej takie sformułowanie: woda gasi płonący ogień, a jałmużna gładzi grzechy. Tutaj użyty został bardzo plastyczny obraz, który ma ukazać skuteczność działania jałmużny. Jałmużna gładzi grzechy podobnie jak woda gasi rozpalone płomienie. Znamy niszczycielską siłę ognia, bezlitosną moc jego płomieni. Mamy świadomość dramatów, które niosą pożary, zniszczone budynki, spalone lasy, ogołocone pola, śmiertelnie poparzeni ludzie. Jak wielką nadzieję i ulgę przynosi w takich sytuacjach rzęsisty deszcz czy też strażacka drużyna. Języki ognia w konfrontacji ze strumieniem wody tracą całkowicie swoją moc. Ogień przestaje istnieć. Biblijny obraz podpowiada, że w podobny sposób działa jałmużna. Ona skutecznie rozprawia się z żywiołem płonących i niszczących grzechów, jak strumień wody z ogniem. Grzechy nie mają szans. Gasną. Przestaną istnieć. Ślad po nich ginie. Ja dodam jeszcze od siebie, że większa jest radość z dawania niż z otrzymywania. Jak jałmużna chroni właśnie przed tym, tak samo gładzi grzechy, jeśli jest darem rodzącym się z miłości, jeśli udzielana jest w skrytości. Następna droga prezentowana przez autorów to miłosierdzie. Tu cytat. Jedno z błogosławieństw odnosi się właśnie do praktykowania czynów miłosierdzia. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jezus zapewnia w nim, że ten, kto świadczy miłosierdzie bliźnim, doświadczy także miłosierdzia ze strony Boga.
Ale to nie wszystko. Jest jeszcze i drugi skutek miłosierdzia. Ono unicestwia zastane grzechy, gładzi je, topi. Podobnie jak wysoka temperatura rozpuszcza szron. Pod wpływem miłosierdzia grzechy przestają istnieć. To specyficzne działanie miłosierdzia podkreśla użyte w tym miejscu greckie słowo analeo, które znaczy tyle, co zgładzić, unicestwić. Grzechy w konfrontacji z czynami miłosierdzia przestają istnieć, zaś miłosierdzie zadamawia się w człowieku, dosłownie stanie się elementem dodanym do budowli, którą jest człowiek. Miłosierdzie jest zatem elementem konstytutywnym człowieczeństwa. Jeszcze jedną drogą, którą autorzy wskazują, to droga odpuszczania grzechów bliźnim. Posłuchajmy. To wezwanie odpuść nam nasze winy w rozumieniu długi wskazuje także, że modlitwa pańska jest modlitwą dojrzałego ucznia. Dojrzałego to nie znaczy takiego, który nie miał czy nie zaciągnął długów, który nie spotkał się z rzeczywistością grzechu. Dojrzały uczeń Jezusa to ten, który zna swoją kondycję, który stając przed Bogiem widzi długi, widzi skutki złych decyzji i jednocześnie szuka dróg wyjścia. Najlepszą zaś z nich jest realizacja tego programu, który zapisany został w słowach modlitwy pańskiej. Wołanie do Ojca miłosierdzia. I na koniec nawrócenie grzesznika z błędnej drogi. Autorzy interpretują to tak. Bóg cieszy się z każdego nawróconego grzesznika. Dlatego ten, kto skutecznie pomaga w nawróceniu, czyli w zbawieniu bliźniego, sam na zbawienie zasługuje. Bóg chce wszystkich doprowadzić do zbawienia, dlatego w sposób wyjątkowy traktuje tych, którzy z Nim w tym planie współpracują. Święty Piotr ujął to tak. Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, jak niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich chce doprowadzić do nawrócenia.
Jak pewnie zauważyliście, autorzy, stąpając po dość cienkim lodzie w kwestii odpuszczania grzechów, wszystkie swoje tezy opierają o Stary i Nowy Testament, pisma ojców Kościoła czy zapisy katechizmu Kościoła katolickiego. Oni właśnie w tych pismach wyczytali, że dróg prowadzących do pojednania z Bogiem jest wiele. Jeżeli miałbym polemizować ze wszystkimi tymi, którzy uważają, że tylko sakramentalna spowiedź odpuszcza grzechy, to uważam, że najważniejsze, co nam Jezus chciał przekazać, wędrując po Galilei, Judei i Samarii, to przykazanie miłości. To właśnie szeroko rozumiana miłość jest warunkiem koniecznym odpuszczania grzechów. I powiem to jeszcze dosadniej. Warunkiem bardziej skutecznym niż częsta praktyka spowiedzi związana z brakiem miłości do Boga i człowieka. Sami posłuchajmy. Na taką funkcję miłości zwrócił uwagę także święty Piotr. Napisał: Przede wszystkim miejcie gorącą miłość jedni ku drugim, bo miłość zakrywa wiele grzechów. On też w realizowaniu przykazania miłości widzi wielką szansę dla grzeszników. Nie może być inaczej, skoro Bóg jest miłością i pragnie ludzkiej miłości. Miłość sprawia, że Bóg przestaje dostrzegać winy grzesznika. Takiej postawy święty Piotr nauczył się w szkole Jezusa.